Siema, prosiliście o Rengara. Nie dziwi mnie to wcale, bo gość jest jebanym tygrysem ze skalpelem w ręku. Broda, po 6 szkoleniach, które zostały opublikowane do tej pory na moim kanale, niektórym zaczęły kiełkować pierwsze włosy. To w takim razie co powiecie o zabójcy, który jest jedną wielką pierdoloną chodzącą brodą? Rengar to taka bestia, że jeżeli nie podejdziecie do gry nim w odpowiedni sposób, to on zagra kurwa wami. Nawet nie podchodźcie do komputera bez odpowiedniej zaprawy. Najpierw rozedrzyjcie swoje ubrania i wysmarujcie się błotem, żeby przystosować się do warunków, w jakich przyjdzie wam grać. Potem taniec haka, który pomoże wam wprowadzić się w trans.
To znaczy, że musimy rozpalać przeróżne kadzidełka i świece zapachowe?
Już kurwa myślałem, że się ciebie pozbyłem. Posłuchaj mnie. Jedyny zapach, jaki możesz tolerować, to zapach krwi. Chyba że kurwa dalej chcesz podkradać włosy z maszynki ojca i przyklejać sobie na nogi. Wtedy w porządku.
No dobrze, a w takim razie na jaką linię idziemy?
Rengara linią jest cała mapa. To jego plac zabaw. Nie wspomniałem o skillach. No jak ktoś nie ma skilla, to musi używać skilli. Q to kosa w żebra. W to gówno i nic nie robi. E to rzut kłębkiem wełny. R to jebany predator mode. Bierzcie tylko Q i R.
Czyli w takim razie Q na początek, tak?
Pojebało cię? Bierz R, jest lepsze. Ale i tak najbardziej kozacki jest nasz pasyw. To właśnie on sprawia, że przeciwnik prawdopodobnie dostanie zawału, kiedy 200-kilogramowy kosmiczny kot pirat skoczy mu na twarz. Jeśli gracie przeciwko Rengarowi, to lepiej, żeby wasza babcia nie wchodziła wam do pokoju. Wasz brat z epilepsją lepiej też nie. Ja za to kurwa nie będę płacił. Technika zabijania? Kurwa, dopóki nie macie pewności, że nie zabijecie kogoś dokładnie w 3 sekundy, to nawet nie wyłaźcie z krzaków. Już lepiej zwabić tam jakąś seksowną kocicę. Tak jak mówiłem, R i Q to wasza najważniejsza broń. Stajecie się niewidzialni, wybieracie ofiarę, jeb skalpel pod żebra i wracacie sobie do krzaków do waszej kocicy.
A przedmioty?
Ty człowieku, kurwa, jesteś jakiś niereformowalny. A co ja mówiłem o przedmiotach? A, chyba że jesteś ciotą, to najmocniej przepraszam i już podaję jaśnie ciocie przedmioty. Jeszcze coś jaśnie ciota chce wiedzieć? Nie? To odmaszerować, a potem wrócić i chwalić się wynikami w komentarzach.